Ja myślę, że to jest przede wszystkim problem każdego księdza, mianowicie co zrobić, żeby trafić dzisiaj z Ewangelią do, do człowieka i do tego środowiska, w którym żyje. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz, taki bardzo dobry kaznodzieja, autor znakomitych książek, zresztą głosi kazania u świętej Anny, wiecie doskonale o tym, przynajmniej co niektórzy, i to kazania, na których naprawdę gromadzi się cały Kościół świętej Anny. Kiedyś do mnie mówi, wiesz, jak, jak wracam z kościoła świętej Anny i wracam do domu, on mieszka na rynku Nowego Miasta i tak przychodzę latem i patrzę na te ogródki pełne młodzieży, siedzącej, rozmawiającej, gestykulującej. Myślę sobie, jak do nich mówić o Ewangelii? Jakiego języka ująć, użyć, żeby ich cokolwiek zainteresować Ewangelią? Żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie chodzi o narzucanie Ewangelii, bo Kościołowi dzisiaj stawia się zarzut klerykalizacji życia, próby narzucania Ewangelii, opanowania państwa. Ja odpowiadam w tej w takiej sytuacji w sposób prosty. Żyjemy w czasach, gdzie poczucie wolności jest tak daleko posunięte, że ja nie wyobrażam sobie, żebym ja mógł komukolwiek Ewangelię narzucić. Natomiast odnosząc się do tych księży wymienionych tutaj nazwisk, których no nie chcę oceniać każdego z nich po kolei. O ile każdy z nich ma prawo do tego, żeby szukać nowych sposobów ewangelizowania i przekazywania Ewangelii, to, to jest prawo. Prawo, które ma każdy ksiądz. Ale to prawo nie oznacza pewnej samowoli. Inaczej mówiąc, no, z kościoła też nie można sobie zrobić prywatnego podwórka, gdzie sobie zakłada człowiek swoją wspólnotę, gdzie zakłada sobie swój kościół i będzie teraz urzędował po prostu po swojemu, nie licząc się z nikim i z niczym. Ja, ja tutaj nie, nie chcę dokonywać jakiejś totalnej krytyki, ale zawsze boli mnie, jak ksiądz po iluś latach kapłaństwa wychodzi i mówi: o Boże, to, to ja nie wiedziałem, że tak jest w kościele, że trzeba tego papieża słuchać i, i, i ci biskupi tacy, i, i ja się muszę całe życie podporządkowywać i, i ja muszę być stale posłuszny. To są argumenty nie fair i nie w porządku. Wiedziałem, że Kościół jest hierarchiczny. Wiedziałem o tym, że, że przyjdzie taki moment, kiedy będę musiał jako człowiek dorosły stanąć w katedrze i powiedzieć wobec wszystkich, którzy tam są zgromadzeni, tak, przysięgam posłuszeństwo. To posłuszeństwo nie jest ślepym posłuszeństwem. Chodzi o posłuszeństwo, które by służyło Ewangelii. Sam tego doświadczyłem. Chciałem bardzo jeszcze po seminarium studiować. To, to nie była sprawa jakiejś tam przerostu ambicji, ale rzeczywiście interesowało mnie religioznawstwo i miałem ogromną ochotę studiować religioznawstwo. Prosiłem nawet tak naprawdę biskupa raz i drugi o to, zwykle słyszałem na razie nie, na razie nie. I tutaj przychodził moment tego właśnie osławionego posłuszeństwa. Mówił do mnie na razie nie, ale idź do szpitala.
Wtedy się we mnie burzyło, nie ukrywam. No. Płacz któregoś księdza, który po dwudziestu latach kapłaństwa mówi: Boże, ja nie wiedziałem, że ja będę taki strasznie samotny, taki, taki, taki opuszczony i ta, ta hierarchia taka bezduszna, taka... To jest tylko usprawiedliwienie samych siebie, naprawdę. Możecie mi wierzyć. Ja mam trzydzieści parę lat kapłaństwa. W seminariach przeżyłem kolejne dziesięć. W przypadku radia, które budowałem, najpierw Radio Józef, później Radio Plus, no, widziałem te, te, takie powiązania mediów, świat reklamy, świat biznesu. Jak w tym wszystkim wejść z Ewangelią? No. Oczywiście warto pojawiać się w mediach i pokazywać się i, i, i prowadzić rzeczowy dy-, dyskurs na temat życia, wartości i tak dalej. Ale też y, trzeba pamiętać o jednym, że, że media kierują się własnymi trochę interesami i trudno mówić o takim absolutnie wolnym przekazie ewangelicznym, jakim można, jakiego można dokonać w mediach. I jeszcze ogromna, ogromne niebezpieczeństwo, a mianowicie niebezpieczeństwo, które moim zdaniem uległo tych właśnie parę osób, a mianowicie media potrafią wykreować i rzeczywiście potrafią zaszumieć w głowie. No, potrafią zaimponować. Te studia, te reflektory, to siedzimy, to tutaj nakładamy oczywiście, pudrujemy się, to, to, to włosy, to przychodzi ten dziennikarz, to ten rękę ściska, ten zaprasza, tamten mówi. Człowiekowi się trochę tak w głowie może zawirować. Nagle zaczynają media, a to, a to dobrze mówić, a to właśnie jeszcze mówić o wyjątkowości. Ale czy to trzeba naprawdę wychodzić na rynek i od razu krzyczeć, krzyczeć wobec całemu świata, wobec całego świata, jak wielka krzywda mi się stała, jak zostałem podeptany i, i czy to jest sposób dzisiaj na to? Czy to jest droga do tego, żeby tę prawdę odnaleźć? No, mam duże wątpliwości co do tego. Mam duże wątpliwości i dlatego uważam, że w tym wypadku, jeżeli chodzi o, o, o te zakazy medialne, chodziło przede wszystkim nie o to, żeby zakazać księdzu wyjść i, i głosić Ewangelię, tylko zakazać takiego dyskursu, który no, w odbiorze, przynajmniej jego przełożonych, w odbiorze jego przełożonych ten dyskurs nie prowadzi tak naprawdę ku, ku prawdzie. No. Nie jest rozwiązaniem problemu, jest raczej pogłębianiem tego wszystkiego. Każdy z nas, przyjmując kapłaństwo, nie przestaje być mężczyzną. Każdy z nas, przyjmując kapłaństwo, nie zabija w sobie potrzeby kochania. I to jest ta potrzeba, która w każdym z nas funkcjonuje. Wiem, co to znaczy również później w kapłaństwie, mimo wszystko spotykać się, obracać się wśród ludzi, spotykać się z pięknymi kobietami, spotykać się z, z bardzo ciekawymi ludźmi, którzy potrafią robić ogromne wrażenie na człowieku. Również mówię, jako, jako mężczyzna potrafiłem być olśniony kimś, ale ostatecznie Jeżeli kiedykolwiek jakoś dawałem sobie z tym radę i księża dają sobie z tym radę, to przede wszystkim dlatego, że jedno nie wyklucza drugiego. To znaczy myślę tutaj o miłości do Boga i miłości do człowieka. Z jednej strony wiadomo, jeżeli ma być nasze kapłaństwo autentyczne, to musi być to kapłaństwo, które wyrasta z Chrystusa i na Chrystusie się opiera. I to jest rzeczywiście, górnolotnie to może brzmi, ale to jest ta pierwsza miłość kapłańska. Mało tego, że jakbym bez tej autentycznej miłości do Chrystusa nie ma siły do tego, żeby iść przez to kapłaństwo. I to jest, to jest absolutnie podstawa, żeby unieść to, co w życiu kapłańskim jawi się jako samotność. No to jest samotność. Co z tego, że, że poubierani jesteśmy nieraz piękne, tak, uroczystości, ale człowiek czy wraca do domu, otwiera chałupę, czy ona ma dwadzieścia metrów, czy pięćdziesiąt, czy siedemdziesiąt, jest zawsze pusta. Człowiek wraca do takiego, doświadczyłem tego w sposób szczególny, doświadczyłem tego w sposób szczególny na pogrzebie mamy. Tak to się stało, że oczywiście jest nas czterech, więc te uroczystości przeżyliśmy. Później jakieś takie spotkanie rodzinne i po tym spotkaniu rodzinnym co? No, widok, jak oni wszyscy pakują się w te samochody z tymi swoimi rodzinami i jadą do siebie. I ja wsiadłem w ten samochód i wróciłem do siebie. Tylko że wróciłem, a mieszkanie było puste. Natomiast obok tej więzi z Chrystusem silnej, to mi nie przeszkadza na, na silne więzi z ludźmi, nie w sensie miłości do kobiety, bo wiem o tym, że na to sobie pozwolić nie mogę. Ale nie ukrywam, że ludzi, którzy stawiani byli zawsze na drodze mojego życia, starałem się po prostu kochać. No i to, to, to naprawdę, chociaż to górnolotnie brzmi, ale ja po prostu tymi ludźmi żyłem. No. Pamiętam te historie, które zapadły mi w pamięć no, na, na całe życie. Tych, tych ludzi, tam tancerz Mazowsza, który, który został przywieziony po, przy, po wypadku samochodowym i który później cierpiał, patrzyłem na jego cierpienie i, i ten zwrot życiowy, gdzie tracił wszystko, tracił taniec, dziewczynę, miłość, właściwie został tylko z rodzicami. Widziałem chłopca takiego, który przyjechał do Warszawy na pierwszy, pierwsze swoje występy lekkoatletyczne skakał o tyczce, miał szesnaście lat. Przyjechał, nie wiem, chyba to na stadionie Gwardii było, skoczył jeden, jedyny raz i oczywiście źle, pęknięty kręgosłup, dwa dni leżał i umarł. To takie historie, gdzie, gdzie człowiek był zawsze po prostu głęboko poruszony tymi historiami. I przecież później pracowałem w seminarium wśród kleryków, no, przyjmowałem tych nowych kandydatów do kapłaństwa. Pamiętam tych chłopców po osiemnaście lat, no, każdy chce być z nim księdzem i tak dalej. Myślę, patrzę sobie, dobrze syn, <laughs> ale czy ty wiesz, co cię czeka? <laughs> To też no, piękna postać. Poza tym no, miałem okazję z nim tak z tête-à-tête spędzić moment, chwilę, więc to jego spojrzenie oczami, te, te takie w, w te oczy e, interlokutora, rozmówcy, to, to aż przenika, <laughs> gdzieś tutaj wychodzi aż tyłem głowy. Jest człowiekiem niezwykle ciepłym, jest człowiekiem niezwykle dobrym. E, to widać w nim i to jego przekonanie o skromności, o, o ubóstwie jest czymś, co bardzo autentycznie brzmi w, w jego przypadku. Przy czym powiadam, chociaż nie jest to rzecz, którą zupełnie, która jest zupełnie nowa w ostatnich dziesięcioleciach, bo, bo w moim przekonaniu już Jan Paweł drugi wiele w tym względzie uczynił. Skończę na tym, ten zbyt długi może wywód, przepraszam bardzo. Dosyć już macie, nie? Nagadał się, nagadał, nagadał, umęczył was, nie? <laughs> Ale nie miałem takiego zamiaru. <laughs> Dziękuję wam bardzo za to spotkanie. Żeby nie przedłużać, mówię, jestem do waszej dyspozycji. Jeżeli w jakichkolwiek okolicznościach mógłbym czymkolwiek wam służyć, to bardzo proszę, nie krępujcie się. Natomiast życzę wam wszystkiego dobrego i, i Bożego błogosławieństwa. Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.